Już idzie wiosna z kwiatami pani, kładzie na śniegu z trawy dywanik. Wróbel z wysoka po okolicy szuka pierwszego kłosa pszenicy. Jak się pisze pszenica? Sz. Sz. Dobrze. Lato przynosi koszyk owoców, kładzie na trawy cieplutkim kocu. Wróbel poleciał oglądać w gaju, jak dzieci w rzece ryby udają. Jak się pisze rzeka, Tomek? Sz. Ż. Dobrze. Gdy opaleni wracacie z dala, jesień za oknem liście dopala. Wróbel na drzewie moknąć nie lubi, a wiatr mu z liścia parasol zgubił. Jak się przezgubił? Zima szczypcami mrozu kwiat ścięła i białe liście do szyb przypięła. Trzeba w te liście kółeczko wchuchać i przez ten kwiatek wróbla poszukać. Jak się pisze poszukać? Dobrze.